Siemanko, na streamach coraz częściej padają pytania na temat mojego aktualnego statusu, jeśli chodzi o licencję i tak dalej. Uznałem, że należy Wam się jakiś taki status update, no i stąd nagrywam ten materiał. No więc co tam u mnie? U mnie rok poprzedni minął przede wszystkim pod znakiem robienia uprawnień I R. Zajęło mi to naprawdę sporo czasu, bo jak się zapisałem, no to nie wiem kiedy to był, może kwiecień. Jak się zapisałem na I R i potem czekałem na wolne terminy na symulator w Poznaniu i pierwsze loty na symulatorze miałem w czerwcu. No i później pojawiały się problemy tego typu, jak zgrać mój termin i termin instruktora i jeszcze moją pracę, więc staraliśmy się jakoś to robić albo w weekendy, albo w różnych takich dziwnych godzinach, żeby to jakoś pogodzić. I finalnie symulator skończyłem w okolicach października. Także to trochę potrwało, jeszcze we wrześniu miałem tam jakiś urlop, wyjazd i tak dalej, więc to się lekko tam rozciągnęło. A samą praktykę zrobiłem całkiem niedawno, to się działo w poprzednim roku. A no jeszcze zrobiłem angielski i K O cztery, nie? Także tak mi upłynął rok poprzedni. Byłem dosyć zajęty, co też oczywiście widać na kanale, bo niewiele się tutaj działo. Streamy tam raz na jakiś tam dłuższy okres czasu, z filmów takich wrzucanych, regularnych, czy tam poradników to prawie nie ma, mało co tam wrzucałem, więc to się działo. No jestem teraz aktualnie właśnie po I R-ze. No i co mnie czeka dalej? Dalej jest C P L-ka. Miałem w ogóle zacząć od C P L-ki w tamtym roku i zacząłem budować nalot, ale później stwierdziłem, że sobie jednak tą I R-kę zrobię, bo I R-ka przy okazji mi trochę nalotu też dorobi, nie? No i w tej chwili mam taki etap, że mam ponad te, tych sto pięćdziesiąt godzin tego ogólnego nalotu, no i mogę tą C P L-kę zacząć, aktualnie tylko czekam na wolny termin od instruktora. Jak C P L-kę skończę, no to trzeba będzie zrobić multi-engine, bo u nas w aeroklubie nie mają samolotów wielosilnikowych, niestety, więc trzeba będzie zrobić multi-engine, M C C i, i całą tą jeszcze resztkę. Jakby się fajnie ułożyło, no to, no to w przeciągu kilku miesięcy powinienem mieć komplet papierów i być nawet gotowym do linii. Aczkolwiek zdaję sobie sprawę z tego, że, no, że wszystko może się wydarzyć, tak? Wystarczy potupać zdrowotnie i już jest pozamiatane, także, także jakby nie uznaję tego za pewnik, ale jestem dużo bliżej te, tej linii niż kiedykolwiek wcześniej i trochę to do mnie nie dociera, jak to się stało. Chociaż z drugiej strony, no minęło trochę czasu, w dwa tysiące dziewiętnastym roku chyba to było wtedy, dopiero P P L-kę skończyłem, parę lat już się z tym grzebię, <laughs> z tym wszystkim. Ale jakoś to, jakoś to poszło, no i aktualnie to przy okazji pytanie do Was mam. Może polecacie jakąś szkołę, może macie kontakt z jakiejś szkoły, może jest kto, tutaj ktoś z jakiejś szkoły, gdzie mógłbym dorobić resztę brakujących papierów, bo okej, Poznań jest spoko, mogę pojechać na przykład do Smarta i tak dalej, jest okej, Nie jest daleko i tak dalej, ale na przykład, nie wiem, jakby była jakaś szkoła we Wrocławiu, ja we Wrocławiu mam, że tak powiem, yy, większe możliwości <laughs> operacyjne, znaczy we Wrocławiu mam po prostu gdzie się zatrzymać, mam też rodzinę nieopodal i tak dalej, yy, a w Poznaniu jest tym ciężej i zawsze trzeba szukać hoteli, więc, więc może jakaś szkółka jest we Wrocławiu, nie wiem, może kogoś znacie, gdzie mógłbym całą resztę uprawnień dokończyć, no bo jak C P L-kę zrobię u siebie, no to tutaj jakby tutaj szkoła już dużo więcej mi nie zaoferuje, no bo multi-engine właśnie nie mają, nie? Więc może wy mi coś polecicie. Oczywiście zawsze mogę do tego Poznania pojechać, to nie jest ode mnie tak daleko, ale jakby były jakieś alternatywy w okolicy, no to czemu nie? Może mógłbym coś spróbować coś w innym miejscu, także tutaj czekam na odzew z waszej strony też. Z tego miejsca przy okazji chciałem podziękować tutaj życzliwym ludziom z mojego aeroklubu, bo nie ma co ukrywać, poszczególne osoby dużo mi pomogły, czy to próbując mi jakoś ułożyć loty pode mnie, czy, czy też w kwestiach finansowych próbując mi trochę pomóc na takiej zasadzie właśnie, że nie płaciłem z góry, że płaciłem na raty i tak dalej, i tak dalej. Także tutaj się cieszę, jestem wdzięczny mojemu aeroklubowi za, za pomoc w tym zakresie. No i podziękować chciałem też Wam, widzom, bo jakby nie patrzeć, każde wsparcie, czy to donate, czy to na Patronite, zawsze to trochę pomaga, żeby te cele osiągnąć. I że jakoś to poszło, nie? Natomiast proszę nie pytajcie mnie w komentarzach, ile już na to wydałem, bo po co się denerwować? <laughs> Nie chcę tego liczyć, bo po prostu na przestrzeni tych wszystkich lat jakoś tak na raty, na raty, po trochu, po trochu, po trochu, po trochu się to realizowało. I nigdy nie sądziłem, że zajdę tak daleko, bo zaczynałem sobie od szybowców, których notabene do dzisiaj nie skończyłem, potem tą P P L-kę zrobiłem, no i później sobie zrobiłem nockę, potem stwierdziłem sobie, że pójdę sobie na tą teorię A T P L, potem tam zdałem tą teorię A T P L, nawet całkiem dobrymi wynikami. I tak jakoś krok po kroku sobie etapami szedłem, bez jakiegoś takiej, bez takiej presji jakiejś tam czasowej nie narzucałem sobie. No i jestem teraz naprawdę już całkiem daleko. Ale jeszcze sporo papierów mi brakuje, tyle że te papiery już idzie chyba zrobić w dużo szybszym terminie niż to, co robiłem poprzednio, tak mi się wydaje. A co na kanale? No na kanale od czasu do czasu stream zrobię, no poradników już prawie nie robię, chociaż mam cały czas listę, których można by się podjąć, ale jakoś tak, nie wiem, nie mam weny, kiedy się za to zabrać, bo czas jakiś by się znalazło, ale jakoś tak, nie wiem, łatwiej z live'a zrobić, nie? Klikasz, streamuj i po prostu idzie, nie? Nie, te, nie zawsze też chciałbym się trzymać strasznie kurczowo też lotniczych tematów. Ja kiedyś podejmowałem temat z wami, czy sobie osobny kanał zrobić, czy nie, ale ostatecznie i tak póki co jestem na tym głównym kanale i nie rozdwajam się.
na, na inne. Chociaż mam jeden taki poboczny tam z, z tego bloga mojego konkretny kropka p l, ale tam sobie wiszą jakieś stare rzeczy, póki co niech sobie tam są. Więc póki co cały, cały czas jestem na tym moim głównym kanale. A chciałbym Wam też pokazywać inne rzeczy, nie tylko te lotnicze. Także, no nie wiem, zobaczymy, jaki będzie odbiór. Zazwyczaj temat nielotniczy jest odbierany źle, <laughs> tak patrząc po statystykach. Ale tak sobie myślę, czy, czy gdzieś tam mimo wszystko Wam nie przemycać do jakichś innych, innych rzeczy i z czasem może kogoś zainteresuje też właśnie czymś, czy czymś innym, nie? Ale to już takie luźne moje przemyślenia. Dobra, tyle, jeśli o mnie chodzi, także wiecie już, gdzie jestem, na jakim jestem etapie i, i, i co mnie czeka w najbliższym czasie. Yy, więc to jest taka moja odpowiedź na te pytania, co na streamach się często pojawiają, bo najczęściej to jest właśnie jak tam twoje licencje, więc teraz odpowiadam, jak tam jest. Yy, no i to, to, to tyle, nie będę się tutaj już rozwodził. Trzymajcie się, dobrego dnia i na razie. Siema.